Cześć moi kochani, dzisiaj stwierdziłam, że nagram filmik pod tytułem Q&A. Nie będzie tutaj wiele pytań, bo to jest taki filmik, jak to u mnie bywa, na spontana i nie jestem przygotowana z pytaniami, ale to, co myślę, że Was zainteresuje, to Wam powiem. A tak w ogóle z innej beczki, <laughs> jesteśmy sobie właśnie na dwórku, na dworze i powiem Wam, wyszłam troszkę, mówię, 10 minut, idziemy się przewietrzyć, ale teraz wszędzie się tak dymi. Jest początek stycznia, każdy pali, tak śmierdzi tym dymem, że już stanęłam w takim rogu, że już nie czuć tego dymu aż tak, ale nie. 10 minut i idziemy do domu z powrotem, bo nie będziemy wdychać tego popiołu. Naprawdę śmierdzi masakrycznie, śmierdzi. Tak więc tak. No, <laughs> zaczynamy pytanka. Tak więc wam odpowiem na pytania, które sobie sama wymyśliłam <laughs> teraz, w tym momencie, na spontana. No, więc się tak może przedstawię. Mam na imię Edyta i pochodzę z Sieradza. Jest to takie miasto położone w województwie łódzkim. Mieszkam sobie w domku jednorodzinnym i z czego się bardzo cieszę, bo mieszkałam na początku w bloku i muszę przyznać, że na początku mieszkałam w bloku, mówiłam, ale się fajnie mieszka w bloku. Teraz mieszkałam w takim domku i <laughs> mówię, ale się fajnie mieszka w takim domu. Naprawdę, wyjść teraz, w tym sezonie koronawirusowym, wyjść na dwór, nawet na, nie wiem, pochodzić <laughs> dookoła podwórka, nikt, wiecie, nie patrzy się na ciebie. No, nie, fajnie tak jest. Chociaż mówię, w bloku jak mieszkam, ale fajnie, nie? Mieszkam sobie w bloku, wychodzę sobie na balkon, taki długi balkon mam, wystarczy mi to, ale nie. To ja wolę mieszkać w domu. Chyba każdy ma <laughs> jak się tnę, każdy lubi coś innego. Ja lubiłam najpierw tak, potem tak, chociaż ja to bym mogła mieszkać i tu, i to w sumie. Mi to już jest już bez różnicy, chociaż mówię, to wyjście na dwór, nikt na ciebie nie patrzy, masz spokój, możesz, nie wiem, biegać na golasa i nikt ci nic nie powie, bo jesteś na swoim podwórku. No. Nawet sobie trawy możesz skosić i jest to fascynujące, tak. Temat o podwórku, o mieszkaniu w domu się zrobi z mojego Q&A. No, tak. Więc mówiłam, jak mam na imię, mówiłam, jak mam na imię, gdzie mieszkam. Tak. No i czym się zajmuję? Teraz się zajmuję wychowywaniem córeczki o imieniu Karolina. Karolina, Karolina. No, imię takie fajne. Bardzo mi się podoba to imię. Na początku miałam tak, Nadia. Do wyboru Nadia było, tak. Kurczę, K na K. I zawsze go zapominam. Jak to na K było to imię? K. Ej, no i to też zapomniałam. Też na K jakoś. Patrycja też, o to nie na K, ale też Patrycja było. Na K. Ej, no nie przypomnę sobie. Kurczę, nie przypomnę, bo to ten filmik by trwał chyba 20 minut, jak zanim bym sobie przypomniała. A my nie będziemy tak długo nagrywać. Już mnie ręka rozbolała. <laughs> No.
Jestem, jak urodziłam sobie dziecko, no to też się hajtnęłam. Więc mam męża. I co? No i sobie tak właśnie nagrywam od pewnego momentu, jak idzie zauważyć. Najpierw nagrywałam sobie, jak byłam w ciąży, teraz sobie zaczęłam, jak skończyłam, jak urodziłam i coś tam mi do głowy przyjdzie, to stwierdziłam, że nagram. Mój ulubiony kolor. Lubię wszystkie kolory. Wszystkie kolory lubię. Czerwony lubię, różowy lubię, biały lubię. Mam, o, t-shirty białe to u mnie jest po prostu... Uff, dużo, dużo białych t-shirtów <laughs> mam w półce. Ja to w ogóle nie wiem. Tak po sklepach się chodzi i ten, no to wszędzie są białe t-shirty. Tak najwięcej tych t-shirtów z nadrukami. No nie, tak sami powiedzcie. Ej, muszę sobie tak rękę zmienić, tak? Paluch, a okrutny. Ale no co? Ach, dobra. <laughs> Dobra, już. I sobie tutaj jedną ręką ćwiczę. Wózek sobie. O, tą. O, patrzcie, kurde, ale nie zobaczycie, ale właśnie ten ptaszek na winogrono przyszedł i sobie jadł, ale już pofrunął gdzieś tam dalej. Ale ja byłam wczoraj czy przedwczoraj, też ten ptak właśnie przyleciał. 3-4 ziarenka winogrona zjadł. No i sobie poszedł znowu, nie? I to ten sam dzisiaj znowu przyleciał. No, on sobie obczaił, gdzie ma jedzonko dobre. No. Kolorek. Co ja lubię jeść? <laughs> Jeść to lubię wszystko. Może czego nie lubię? O, nie lubię ryb. Chociaż zjem rybę, ale niezbyt. Lubię ryby. Czego jeszcze nie lubię? Nie lubię tych galarety takiej, w sensie z rosołu. Galarety z nóżkami, ziemne nóżki, o tak się to nazywa, tego też nie lubię jeść. Tak to lubię wszystko jeść. Ja to jestem żaruk, można powiedzieć. Ja nawet teraz w ciąży, Boże, no w ciąży i po ciąży wszystko jem. Ja nie mam czegoś takiego, że nie zjem tego, tamtego, nawet ogórek kiszony czy coś. Nie. U mnie się wszystko je, bo no moje dziecko nie ma akurat problemu z tym, że na przykład zjem, nie wiem, marchewkę, a później nie może zrobić, się wypróżnić przez jakieś tam ileś tam dni, albo zjem, nie wiem, truskawkę i ma alergię. Nie, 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 u małej jest akurat taki plus, że wszystko sobie mogę, na wszystko sobie mogę pozwolić. Tak samo u niej z pieluchami. Patrzyłam pampersy. O, bo ten ptaszek znowu przyleciał, patrzyłam go. Pampersy tak samo, nic jej nie uczula. Kupiamy nawet najtańsze, jakie by były, to i tak by jej nie uczulił. Dziecko anioł, <laughs> no na razie. Więc nie no, w tym, o, ta znowu ptaki, jejku. Kurczę, te ptaki mnie tak fascynują, patrzcie, no, wszędzie latają tymi grupami. Tam leci, tam jakiś znowu klucz ptaków. Wracają, a tu mój paluch, a ja sobie rękę jeszcze, o, a tu moje dziecko się budzi.
No. Co tam jeszcze wam mogę powiedzieć o mnie? Z zawodu jestem cukiernikiem. Bardzo, bardzo lubię piec ciasta. Najbardziej lubię dekorować torty. Tak, dekorowanie tortów u mnie. Robić figurki, dekorować torty. Bardzo, bardzo lubię. No ale niestety teraz siedzę w domu. Chociaż nie powiem, że fajnie by było sobie w domu robić takie torciki, ale teraz nie ma czasu. Nie, nie ma czasu. Ja wczoraj robiłam sobie paznokcie, mówię, a o, hybrydę sobie strzeliłam w domu, którą robiłam z 2 <laughs> godziny. Najpierw mała, robię tam bazę, mała płacze, dobra, idziemy. Znowu minęło tam, ją uspokoiłam i teraz malować znowu, nie? Jedną rękę robiłam godzinę, potem drugą, potem no, na raty, na raty, jednym słowem. O, mała robi dzióbki, dzióbki robi. Dzióbki, tak robi. <laughs> O, zaraz się będzie budziła i zaraz kończymy. No, mam dwa pieski, Baxtera i Poltka. Fajne imiona, nie? Mój mąż wymyślił. <laughs> No, Baxter to Bigel, Bigiel? Tak się chyba to mówi. Jezu, teraz na głupio wyjdę, ale tak. O! Sąsiady, sąsiady. Nie wiem, co to jest, ale hałasuje. Dobra. Nie wiem, co tam mam jeszcze powiedzieć. Więc mama mi się też budzi. Jak jeszcze będę na pewno, jeszcze coś mi tam przyjdzie do głowy, to nagram kolejny filmik i teraz w internecie ogarnę pytania. Może sami mi zadacie jakieś pytania i wtedy będzie mi łatwiej odpowiadać. A w tym czasie idę z małą już do domu i troszeczkę tam o mnie już się dowiedzieliście i czekam na pytania. Może jeszcze coś tam was zainteresuje. Albo coś zaciekawi, albo będziecie chcieli się do czegoś dowiedzieć, więc piszcie, ja czekam i lecimy do domu. No, pa, pa!